Samotność. Cyprian Norwid.
Cisza niekiedy tylko pająk siatką wzruszy lub przed oknem topole wietrzyk pomuskuje. Och, jak lekko oddychać, słodko marzyć duszy. Tu mi gwar, tu mi uśmiech myśli nie krępuje. Jak niewolnik, co ciężkie siłą więzy skruszy i zgasłe życie w sercu na nowo poczuje, tak ja, na chwilę zwolniony z natrętnych katuszy, wdzięk i urok milczenia czuję i pojmuję. Bo gdy w kole biesiady serce nas nie łączy, gdy różnorodne myśli mieszkać z sobą muszą, gdy dusza duszy pojąc zrozumieć niezdolna, próżno nektar napojów hojnie się wysączy. Śmiechy, pioska, biesiada, wszystko jest katuszą. U mnie rozkosz i życie, gdy moja myśl wolna.